I taki mamy tutaj sterownik Argos pid Plus. Bardzo fajne urządzenie. Tu mam jeszcze do niego taki sterownik pokojowy T tysiąc. Z tego sterownika T tysiąc można sobie temperaturę zmienić aktualną, co jest fajne. Na przykład mamy temperaturę, a nie, tu wchodzę, tu temperaturę, mm, którą używamy w ciągu dnia i w ciągu nocy. Ja mam pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt sześć w tej chwili, bo się zrobiło dosyć zimno. I yy, jeżeli sobie w ciągu dnia zmienimy temperaturę na tym sterowniku pokojowym, no to tu się zmieni. Jeżeli w ciągu nocy, to tu się zmieni. To jest fajne, bo wtedy na kolejny dzień mamy już temperatury te zmienione. A później w trakcie można sobie oczywiście zmienić. Że T tysiąc polecam. Ja mam bezprzewodowy, fajnie mi działa. Gdzieś tam na forach widziałem, że jakieś tam komplikacje mogą czasami być. Nie wiem, u mnie nie ma żadnych komplikacji i w trzech różnych domach mamy takie rozwiązanie i wszędzie jest tak samo dobrze, bezprzewodowo. Szczególnie w starym, po niemieckim, dużym domu. Fajne rozwiązanie, bo nie trzeba było kabli ciągnąć. Teraz podaję. Troszeczkę dodmuchał sobie. Podczas podawania troszeczkę dodmuchuję. No tutaj kocioł dałem do piwnicy. Jest teraz w miejscu, gdzie wcześniej u góry był kocioł zasypowy. No bo to jednak troszeczkę hałasuje. W nocy prawie wcale tego nie słychać. Gdzieś tam leciutki szmerek tylko. No i teraz nie było tego słychać, ale teraz był tylko, było słychać tylko podajnik, a czasami jak węgiel chrupnie, to potrafi mocno chrupnąć. Mam dosyć, dosyć taki twardy węgiel. No dobry, ale twardy jednak. No i siłą rzeczy, jak gdzieś tam trafi tak, że go podajnik, ślimak go rozłupie, no to to chrupnięcie jest takie, takie porządne. Zrobiło się zimno, temperatura jest troszeczkę podniesiona. dwadzieścia kilo na dobę teraz spali, ale wcześniej pokazywał mi osiemnaście cały czas. Nie wiem, uważam, że to nie jest zły wynik. Nie, w każdym razie nie, nie idę tutaj na niskie spalanie, bardziej na komfort. dwadzieścia kilo, nawet jeżeli teraz pali, to zaraz jest najwięcej dwadzieścia kilo, odkąd go mam.
Normalnie do tej pory, jeszcze kilka dni temu to było maksymalnie osiemnaście siedemnaście kilo. A to tak uważam, że to jest dobrze, bo to jest mniej więcej... Kiedyś zważyłem węglarkę węgla, samego węgla, no to, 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 to jest jedna węglarka. To tak na dobrą sprawę ja w zasypowcu nigdy na jednej węglarce całej doby nie paliłem. Żeby się paliło non-stop w zasypowym kotle, to u mnie musiało być około trzech węglarek. Jak jest tak, taki większy mróz, to około trzech węglarek. Mniej więcej. Specjalnie się nad tym jakoś tak nie rozczulałem. W każdym razie, co my tu mamy? Na trzydzieści pięć procent w tej chwili pracuje kocioł. pięćdziesiąt dziewięć stopni ma, a jest nastawiona na pięćdziesiąt osiem. Jak będzie się zużywało wodę, to on wtedy właśnie zrobi taki numer, że jak zobaczy, że temperatura spadła, to przed chwilą tak było, to on troszeczkę bardziej podniesie tę temperaturę. Tak jakby widzi, że temperatura chciała spaść, to on troszeczkę bardziej ją podgrzewa. Bo ja mam wszystko na jednej pompie i u mnie nie ma czegoś takiego, że pompa się załącza, wyłącza. Jest jedna pompa, pracuje na osiem watów, osiem dwanaście watów, bo ona sobie zmienia sama w zależności od potrzeb. I ta pompa yy, obroty sobie zmienia, zwiększa i zawsze temperatura jest taka jak trzeba. Jeżeli chodzi o wodę użytkową, to tu jest dziewiętnaście pokazane, ale on jest w ogóle nie podłączony, ten czujnik. Ten z kolei czujnik od zaworu czwórdrożnego jest podłączony na temperaturę powrotu. Czy ja sobie widzę, jaka jest temperatura na powrocie? Wykorzystałem go po prostu. To jest pięćdziesiąt trzy, bo ja mam zawór trójdrożny, termostatyczny, więc ja tu się nie bawię tymi zaworami. On sobie sam ustawia. Minimalna temperatura tutaj jest dopuszczona u tego producenta czterdzieści pięć stopni na powrocie przy suchym węglu. U mnie węgiel jest na pewno suchy, także też dlatego, że ja sobie zawsze to, że go kupiłem latem, to tam raz, ale zawsze cztery worki mam rozcięte u góry. Niech sobie jeszcze odparuję, tu jest ciepło. Może sobie jeszcze odparować. Gdyby miało coś odparować. No i tu jeszcze tylko zobaczymy, jak to się pali przy tych trzydziestu pięciu procentach mocy. No i coś takiego. Teraz już jest spalone. Filmik, który był wcześniej, gdzie czyściłem kocioł, to było kilka dni temu. Tydzień temu. Tak. No to teraz już jest troszeczkę zakurzony, ale myślę, że chyba nie jest źle. Co my mamy tutaj jeszcze? Jeszcze temperatura na spalinach.
To jest, nie wiem, jakieś osiemdziesiąt może stopni. Czasem się zdarzy, że jest około stu, stu dziesięciu, stu dwudziestu stopni chyba raz widziałem. Ale chyba przy rozpalaniu było, nie pamiętam. A teraz tak sobie pyka cały czas. Szczerze powiedziawszy, no, w porównaniu do zasypowych kotłów to jest to, no to jest wygoda, bo zawsze jest ciepło, nie trzeba akurat w danym momencie gonić, żeby rozpalić czy podłożyć. Idziemy sobie kiedy chcemy. Tu teraz widzimy, że jest na przykład trzydzieści osiem kilo węgla zostało. Mniej więcej, bo ja go tak ten przesyp robiłem ee, tak eksperymentalnie. Raz w te, raz w te i tak wyszło mi, że, że jest taki, a nie inny. W każdym razie w tym, w tym regulatorze pokojowym T tysiąc, jeżeli zaczyna brakować węgla na dobę, zostanie węgla, to tam się wyświetla taki wykrzyknik, że zostało węgla na dobę. Znaczy nie, wyświetla się wykrzyknik. No, przychodzimy tutaj do sterownika i na sterowniku wtedy jest yy, informacja, że węgla zostało na dobę. No to wiemy, że trzeba wtedy dosypać. To jeszcze mogę tylko pokazać, ile teraz. Niby trzydzieści osiem kilo jest. No i tak chyba faktycznie będzie. Teraz pobiera, ale nie ma łupnięcia żadnego. Dla tych, którzy by nie wiedzieli, a wiem, że się tak zdarzyło, to ktoś tam sobie myśli o czasami, że może być to niedomknięte, ale to powinno być domknięte, bo tam z tyłu jest rurka, przewód i, i tam sobie leci powietrze do zbiornika, no dosusza. Ale ja tak naprawdę to myślę, że o ile dosusza, to dosusza, ale też powoduje, że tutaj jest leciutkie ciśnienie i nie ma prawa się wrócić czy dym, czy, czy płomień, bo jeżeli kiedyś podkładałem, a było już całkiem prawie zero, no to po dłuższej chwili, jak było otwarte, potrafi się tutaj zadymić. Dlatego, bo tu jest otwarte, nie ma tutaj ciśnienie się żadne nie wytwarza, to oczywiście malutkie ciśnienie, ale jednak. No i wtedy ma prawo się dym cofnąć. Ale to jak było mało węgla, prawie zero. A teraz jest tyle węgla, że jakbym sobie dosypywał, to tam nie ma prawa się nic zakopcić przy, przy podkładaniu. No jeżeli chodzi o ten sterownik, to to jest bardzo fajny sterownik. Mogę tylko pokazać, że tutaj producent tego sterownika mógłby zadbać o to, żeby to wyciągało się leciutko, ten panel, bo tu jest potrzebne wyciągnięcie tego panela, żeby zrobić, żeby zrobić aktualizację. Warto zrobić aktualizację, bo Bo, bo producent co jakiś czas coś tam usprawnia. Tyle tylko, że tego panela się nie da wyciągnąć bez rozkręcenia całego spodu. Mm, bo tutaj są takie zaczepy. Ja sobie te zaczepy lekko nożykiem ostrym podpiłowałem. No i teraz mam tak, że pyk i, i, i panel jest wyciągnięty. Mogło to by być fabrycznie tak rozwiązane. Po prostu te zaczepy mogłyby nie być takie ostre. Wtedy by się tak nie trzymały mocno i wtedy nie byłoby problemu, bo gdzieś tam na forum widziałem, że ktoś sobie urwał, <laughs> połamał coś, nawet chyba zdaje się ten ekran. Także to producent mógłby to zrobić, bo to nie jest wcale wielka rewelacja, żeby to zrobić, a, a byłoby uproszczenie, bo jak na forach widzę, piszą o takich rzeczach prostych, że tam nie może wyciągnąć tego panela, to tak ech, mogłoby to być sprytniej, o tak powiem. Jeżeli chodzi o ustawienia w tym palniku, no to co? Mamy tu palnik. Ustawienia palnika. No ja mam akurat tak, dwanaście kilowatów, on ma tam do czternastu. dziesięć sekund pracy i on zawsze przy tym palniku S V dwieście dziesięć sekund powinien podawać. No a pauzą zmniejsza się i zwiększa się moc palnika. Im dłuższa pauza, tym moc palnika będzie się ee, zmniejszać. Czyli wydłużamy pauzę, moc palnika spada, tak? A ja sobie ustawię z powrotem na dwanaście kilowatów. O. Nadmuch maksymalny, nadmuch minimalny, to można sobie tam w internecie znaleźć, ktoś pokazywał, jak go ustawić, ten kocioł, ten palnik, żeby, żeby ten płomień był taki, a nie inny. No to maksy-, u mnie nadmuch maksymalny to jest trzydzieści, minimalny piętnaście, moc minimalna dwanaście, to jest poniżej tej mocy nie powinien pracować. Z takich jeszcze rzeczy do ustawienia to jest polecenia kodowe, kod sto i ekran P I D. No i tu widać na tym ekranie w tej chwili, jaką mamy moc na kotle. To jest cztery przecinek jeden kilowata. Tu jest właśnie sto siedemdziesiąt sześć sekund. Przy tej mocy to jest taka przerwa między podawaniem kolejnym. Tutaj jest takie dot, jakby ktoś chciał wiedzieć, to, to dot jak jest na jeden, to przy, będzie, przy podawaniu będzie dodmuchiwał. Teraz nie będzie dodmuchiwał. Jest tego więcej, nie wiem co robi reszta, bo próbowałem tam raz czy dwa i nie zauważyłem różnicy. W ogóle kilka rzeczy można tutaj zmienić, ale się jeszcze nie bawiłem. Na przykład ten, bo to jest P I D, P I D. Tutaj można te parametry pozmieniać, ale chodzi dobrze, nie zaglądam. Szczerze powiedziawszy, mm, szczerze powiedziawszy, tak myślę sobie, że ciężko jest znaleźć filmiki o takich kotłach. I wiem już dlaczego. Po prostu yy, Zachodzę tutaj raz na, nie wiem, cztery pięć dni, żeby dosypać węgiel. No bo to sto kilo to cztery worki węgla. Jak załóżmy jest do końca prawie wypalony, no to kwestia jak się tam trafi. <laughs> I to tyle, jeżeli chodzi o obsługę tego kotła. Wymiennik wyczyszczę przy okazji wtedy też, czyli gdzieś tak około co drugi raz, czyli gdzieś tak półtorej tygodnia. Wymiennik wyczyszczę, bo to trwa chwilę. Tak jak pokazywałem na wcześniejszym filmiku. Nie pokazywałem jak czyszczę, bo to nie ma na co patrzeć, będzie kupa kurzu. W sensie przy samej kamerze. Tak nie ma tragedii, bo to jest wymiennik pionowy i, i faktycznie się go fajnie czyści. Ale nie pcham kamery w takie miejsca, bo po co? No i, i po prostu jest ciepło i tyle. I się nie chodzi do kotłowni, nie ma po co. Nie rozczulam się tu za bardzo, ile on pali. Także nie chodzę, nie zaglądam. No to jeszcze otworzymy sobie górne drzwiczki już po kilku dniach palenia, odczyszczenia. To tak wygląda. Tu przykurzone. No i to tyle. Piąta klasa. Eco Design. Mogę tylko powiedzieć tak. Ten na pewno polecam kocioł.